Siemaneczko, z tej strony WBszakal. Kupiliśmy pendrive'a Toshiba 16 GB, 5 lat gwarancji. Także tak wygląda. Polecam, bardzo fajne. Te pendrive'y są USB 3.0, flash drive. No i mówię, 5 lat gwarancji. Tu mamy wszystko napisane. I za chwilkę zrobimy unboxing. Może będzie dobrze jedną ręką. I musieliśmy trochę pobawić się, porozrywać, ale nam się udało dostać, bo filmować na wyjeździe <laughs> jedną ręką jest dosyć trudno. I robić unboxing, ale mamy. Jest zapakowany. Udało nam się go wyjąć. Patrzymy, na jakiej to zasadzie jest. A, na tej zasadzie. Podejrzewam, że można go jeszcze Spróbujemy go. Nie, jednak nie jest tak wysuwany, jak myślałem, ale pendrive wygląda elegancko, na nim będę instalował system i podłączę sobie go do laptopa. Także mówię, 5 lat gwarancji, elegancko. Nieduży, niedrogi, 45 zł za tą firmę. Warto, polecam. Piąteczka, pozdrow, WBszakal.